Witam. Dzisiaj mam przyjemność kolejny raz gościć Panią Karolinę u nas na wykładzie. Dzisiaj Pani Karolina opowie nam o tym, jak wyleczyła sobie kolana. Ostatnio omawiała nerkę, a dzisiaj porozmawiamy o kolanach. Pani Karolino, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Chciałam dopytać, jakim, jak się Pani udało skomponować produkty do leczenia kolan? Skąd Pani o tym wiedziała?
Z kolan- moimi kolanami to było tak, że absolutnie niespodziewanie. Trzy lata temu, w takim przedwiośniu, tak mniej więcej o tej porze, wychodząc z budynku sądu, zaczęło mnie tak potwornie boleć prawe kolano.
Mhm. Mhm. Bez wcześniejszych jakichś symptomów?
Z, absolutnie.
Zupełnie.
Wcześniej, półtora miesiąca wcześniej było tak, że ja się potknęłam i upadłam.
Mhm. Aha.
I, I to kolano było mocno zbite, ale wstałam i przez półtora miesiąca nic się złego nie działo.
Mhm. Nie odezwało się. Mhm.
Natomiast to było tak nagłe i tak, tak bardzo bolesne. Ja dość daleko miałam samochód, to ja ten odcinek, ja wiem, stu metrów czy stu pięćdziesięciu metrów szłam czterdzieści minut.
Mhm.
No, z wykrzywioną twarzą, bo mnie to potwornie bolało.
Mhm. Z bólem. Mhm.
Yy, ponieważ to byłam tak i byłam tym niesamowicie zaskoczona.
Zaskoczony.
Ja, ja nie byłam przygotowana w ogóle na taki, że coś tam mnie boli, czy będzie bolało.
Mhm. Mhm.
I nie bardzo wiedziałam, jak sobie z tym poradzić, więc najpierw lekarz, oczywiście prywatnie, najpierw badania kolana, przepływ, że to, czy to, jak to wszystko w ogóle wygląda, badania rentgenowskie i potem z tymi, z tymi dokumentami poszłam prywatnie do Grodziska, do, do lekarza.
Mhm. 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 Mhm.
I tutaj przy, było totalne rozczarowanie, dlatego że lekarz mnie przyjął jako ostatnią, czy przedostatnią, poświęcił mi dziesięć minut, w zasadzie siedząc i pisząc wszystko w komputerze.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jakby był już zirytowany tą moją wizytą, po prostu był zmęczony, był po prostu zmęczony.
Zmęczony, ze zmęczenia, tak.
Dał mi y, środki przeciwbólowe, mocne środki przeciwbólowe i taką maść jeszcze do smarowania.
Mhm. Mhm.
Jak ja się zapytałam, co dalej, no to dalej operacja kolana i, i taka była, tak, byłam w takim, taka była diagnoza i ja byłam w wielkim dyskomforcie po tej wizycie lekarza.
Rozumiem. Diagnoza. Mhm. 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 Mhm.
No to <clears throat> brałam te, to, co mi pan doktor zalecił, ale poprawy w zasadzie nie było.
Mhm. Nie było.
To były takie mm, troszeczkę jakby się poprawiło.
Mhm.
Poszłam prywatnie na rehabilitację, na naświetlanie, na y, krioterapię, na magnoterapię.
Mhm. Mhm. Mhm.
Trochę się poprawiło i mój brat powiedział mi, który miał historię z, ze zerwanym ścięgnem, jedź do wózka na siarkę.
Mhm. Na siarkę, tak.
Ja pojechałam na dwa tygodnie do sanatorium do Buska, to było sanatorium wojskowe.
Mhm. Mhm.
Ja przez te dwa tygodnie, to czternaście dni tam byłam i dopiero i brałam krioterapię, brałam magnoterapię, były ćwiczenia w basenie i ja dopiero po trzynastego dnia, dzień przed wyjazdem, przestało mnie boleć kolano.
Mhm. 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 W odciążeniu. Mhm.
Ja będąc w Busku nie wychodziłam z budynku
Mhm.
sanatorium. Po prostu nie mogłam dalej iść, bo, bo, bo po prostu był ból.
Mhm. Bo się nie dało.
Tak, bardzo chciałam pojechać do Sandomierza i to mi się udało <laughs> z maścią, z tubką maści przeciwbólowej, bo, bo, bo po prostu się ograniczałam bardzo to chodzenie w tym Sandomierzu.
Mhm. Mhm. W łapce. <chuckles> Mhm. No tak. Mhm.
To był jedyny mój taki wyjazd autokarem z grupą, ale no, był to wielki wysiłek dla mojego kolana.
Mhm.
I jak przestało mi boleć to kolano, no to cały czas, żeby znowu się ból nie cofnął, były środki przeciwbólowe.
Rozumiem.
Nie wychodziłam z domu, kiedy w torebce nie miałam środków przeciwbólowych, doustnych.
Mhm.
I to jak w zasadzie, jak wiedziałam, że będzie, będę gdzieś dłużej chodziła, a ponieważ lubię podróżować, lubię zwiedzać, więc y, po, musiałam to mieć, bo inaczej bym nie, wy, nie wytrzymała.
Mhm. Mhm.
Moje kolano by tego nie wytrzymało.
Mhm.
I glukozaminę brałam, co, bra, co brałam na to kolano poza tymi środkami? Brałam,
Ale skąd pani wiedziała, co brać?
znaczy,
Bo, no bo lekarz zalecił to, co zalecił, a pani to samowolnie też zaczęła działać.
nie, to znaczy ja swego czasu tam bywałam na wykładach różnych lekarzy <laughs> i wiedziałam, że, bo to, mi, to jest jakby w zakresie moich zainteresowań, jak już mówiłam, i wiedziałam o glukozaminie.
Mhm. Rozumiem. Mhm. Tak. Mhm.
To, więc zaczęłam szukać glukozaminy i brałam glukozaminę, ale to jeszcze jest, brać glukozaminę to jeszcze nie wszystko, bo po prostu ile tego, tej glukozaminy jest w tej tabletce, nie wiadomo.
Mhm. Mhm. Nie wiadomo. Tak.
Wiedziałam też, że jest taki preparat M S M, ale w zasadzie go, na, w których, w którym jest siarka.
Mhm.
Ja przywiozłam z Buska taki żel siarkowy, no ale on mi się już dawno skończył i, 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 i go nie miałam.
Mhm. Mhm. No i nie ma. Tak.
Natomiast M S M-u nie mogłam dostać.
Mhm.
O chitochindrynie, której, którą tu używam, dowiedziałam się stosunkowo późno i to jest trzecie opakowanie, które trzecie
Mhm. Mhm. Pakowanie, które pani je. Mhm. Chondroityna jest na odbudowę chrząstki.
na odbudowę chrząstki.
Tak.
Tak samo glukozamina jest na odbudowę chrząstki.
Tak.
To jest bardzo, to jest niesamowite, że my, nasz organizm produkuje.
Tak, tak. Ja może to pokażę, bo ja nie wiem, czy to widać.
Chondroityna i glukozamina i jeszcze do tego dochodzi M S M. Mhm.
I jedno, i jeden i drugi preparat nasz organizm sam produkuje, ale z wiekiem jest coraz mniej w tym organizmie, dlatego ta suplementacja jest jakby konieczna, ponieważ chondroityny nie ma w produktach, bo to jest chrząstka rekina albo chrząstka wołowej, nie ma w, tak, nie mamy skąd pozyskać.
Mhm. Tak. Tak. Mhm. Nie ma skąd pozyskać. Mhm.
Na wykładzie lekarza z firmy N S P dowiedziałam się, że bardzo pomocny w, w ratowaniu w ogóle wszelkich stanów zapalnych jest, jest omega trzy.
Mhm. W likwidacji. Mhm. Mhm. To też go pokażemy tak wyżej, bo nie wiem, dokąd jest widoczność. Mhm.
Brałam omega trzy przez trzy, w ogóle wszystkie trzy preparaty, cztery preparaty brałam przez trzy miesiące i omega trzy brałam tą górną dawkę, czyli sześć, trzy razy po dwie tabletki dziennie na dobę, dlatego że jakby zwiększyło to skuteczność moich, no, że tak powiem, wyjścia z tego bólu, bólu kolan, z tego mojego lęku, że ja mogę iść i te kolana mogą mnie w każdej chwili zaboleć.
Mhm. Bo jeszcze S M. Mhm. Mhm. Na dobę. Mhm. Tak. Mhm. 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 Mhm.
Używam też jeszcze takiej maści Teifu, która jest na bazie mięty i,
Mhm. Pokażemy? Mhm. To jest zestaw ziół, tak.
i kamfory, ale jeszcze cała masa tam różnych dobroczynnych ziół jest.
No, to jest chińska receptura. Ja Zuśkę od z anginy też Teifu leczyłam.
Tak.
<laughs> To udało mi się. Mhm. Czyli Teifu jako smarowanie. Mhm.
Jako natomiast jeszcze dla jakby poprawienia funkcjonowania ogólnego stanu mojego organizmu i, i odkwaszenia biorę chlorofil.
Mhm. Mhm. Tu też pokażemy jeszcze raz. Chlorofil, mój ulubiony produkt. Mhm.
I, zdarzy, i, i, i odstawiłam absolutnie, znaczy przestałam nosić w torebce środki przeciwbólowe y, półtora miesiąca temu, tak na, y, na początku grudnia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie mam ich i jestem tak zadowolona, bo chodzę. W, w, znaczy w moim życiu jeszcze było tak, że ja y, cztery razy w tygodniu miałam taką trasę marszu ze swoim psem, czterdziestominutową.
Mhm. Mhm.
Przy tym bóle, bólach kolana ja po prostu zaniechałam tego marszu, ale idzie wiosna, jest coraz lepiej i na pewno do tego wrócę.
Chodzenia. Mhm.
Do tego już, już nie mam lęku, że mnie to kolano może zaboleć.
No tak. Mhm. A poza tym, gdyby się coś zdarzyło, wie Pani, co brać, żeby zapobiegać.
Co brać? Tak, co brać? Tak.
I jeszcze dopytam, czy witaminę C do chondroityny koniecznie?
Biorę witaminę C, dlatego że ona jest konieczna przy, przy wchłanialności.
Mhm. Tak, przy wchłanialności.
Ona jakby polepsza przyswajalność tych produktów.
Mhm. Mhm. Przyswajalność. Mhm.
Biorę, biorę i biorę tą witaminę C też firmy N S P, to jest sto miligramów i ona biofro
Mhm. Z bioflawonidami. Mhm.
i ona o tyle jest dobra, bo to jest Powiedziałam sto, tysiąc miligramów, tysiąc miligramów, bo ona się uwalnia stopniowo, czyli ona jest przez cały czas w organizmie.
Tysiąc, tak. Stopniowo. Mhm. Tak, jesteśmy pod ochroną, taka tarcza ochronna z witaminy C, jeżeli chodzi o choroby, no i o wchłanialność, bo to, że pani zje produkt, to nie znaczy, że on będzie przyswojony, bo często jest tak, że jemy i on jest wydalany, nie, nie ma możliwości przyswajania.
Tak, tak,
A właśnie witamina C umożliwia przyswajanie chondroityny, glukozaminy, kolagenu i wielu innych rzeczy w organizmie i chroni nas, likwiduje stany zapalne, bo to jest antyoksydant.
tak.
Bardzo dziękuję za wywiad i zdrowia życzę i oczywiście tych tras jak najwięcej do pokonania.
Ja też dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.
<laughs> Zdrówka życzę.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dobra.